Cześć, z tej strony Grzegorz Skiera. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, w jaki sposób sprawdzić, czy Wasze działania związane z pozycjonowaniem, Wasze działania SEO przynoszą efekty. Z pozycjonowaniem problem jest taki, że jest to usługa długofalowa i w dłuższej perspektywie te działania powinny Wam przynosić efekty w postaci zwiększonej ilości zapytań, czy też zwiększonej sprzedaży na Waszym sklepie internetowym. Problem jest taki, że rozpoczynając te działania w początkowym okresie nie widać efektów i nie wiemy, czy idziemy w dobrą stronę. Stąd też należy sprawdzać w kilku narzędziach równocześnie efekty Waszych działań. Pierwsza rzecz to oczywiście patrzycie na sprzedaż. Jeżeli sprzedaż czy też ilość zapytań na Waszej stronie nie rośnie, no to powinniście spojrzeć jeden krok wstecz, że tak powiem. Powinniście spojrzeć na to, czy na Waszej stronie rośnie ruch na Waszej witrynie internetowej. To możecie sobie sprawdzić w narzędziu Google Analytics, oczywiście o ile takie narzędzie macie podpięte. Gorąco zachęcam do tego, gdyż to narzędzie jest darmowe i możecie sobie sprawdzać ruch na Waszej witrynie. No i tutaj możecie sobie zweryfikować, czy ten ruch na Waszej stronie od momentu wprowadzenia działań rośnie, czy też nie. Musicie też wziąć pod uwagę, że są trendy w różnych branżach i warto to w tym momencie skonfrontować z trendem. Zobaczyć, czy aktualnie nie ma takiej sytuacji, że ten trend jest na przykład zniżkowy. Do tego Wam się przyda narzędzie, które się nazywa Google Trends. Jest to też narzędzie darmowe, za pomocą którego możecie sobie sprawdzić dla wybranych słów kluczowych, jak wyglądają trendy wyszukiwań w jakimś tam okresie czasu. Gdy Wam ruch nie rośnie na stronie, no to powinniście spojrzeć na widoczność, czyli na to, czy Wasza strona pojawia się na więcej słów kluczowych w wyszukiwarce Google, czy też nie. No i tutaj fajnym narzędziem, polskim narzędziem jest narzędzie Senuto, za pomocą którego możecie sobie sprawdzić, jak w perspektywie czasu Wasza witryna jest widoczna w wyszukiwarce Google, na ile słów kluczowych jest widoczna w pierwszej 50, dziesiątce czy trójce. Jeżeli rozpoczynacie swoje działania SEO, no to oczywiście na początek spójrzcie na te wyniki w pierwszej 50. Jeżeli w tej pierwszej 50 Wam rosną, no to z czasem powinny rosnąć Wam też w pierwszej dziesiątce i też w pierwszej trójce. Pamiętajcie też o tym, że warto sprawdzać pozycję waszych słów kluczowych, które dobraliście do Waszych działań. Do tego służą różne narzędzia monitorujące zewnętrzne, za pomocą których możecie sobie sprawdzać, na jakich pozycjach występuje Wasza strona dla wybranych słów kluczowych. No i jeszcze na koniec narzędzie Google Search Console, które jest narzędziem darmowym. Warto zainstalować je, warto je przeglądać i zainstalować tam właśnie Waszą stronę internetową i w tym momencie sprawdzać sobie, jak widoczna jest Wasza strona w wyszukiwarce Google, na ile słów kluczowych ona się również pojawia w tych wynikach wyszukiwania i ile słów kluczowych doprowadza do tego, że pojawiają się użytkownicy na Waszej stronie internetowej. Wszystkie te narzędzia, które wymieniłem, znajdziecie w opisie tutaj pod tym filmem. Warto przeglądać szerokim kątem, że tak powiem, na każde z tych narzędzi, patrzeć, na każde z tych narzędzi z osobna, wyciągać wnioski i nie patrzeć tylko na wybrane jedno słowo kluczowe, czy też kilka słów kluczowych w tych, patrzeć na jakich pozycjach są, bo nie zawsze te pozycjonowanie działa w taki sposób, że akurat te słowa kluczowe idą w górę, tylko trzeba patrzeć na tak zwany szeroki ogon. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was do polubienia naszego kanału na YouTubie, do odwiedzenia naszej strony internetowej i polubienia naszego Facebooka. Dzięki, na razie, cześć!